Proszę księdza w takim razie, to proszę powiedzieć, gdzie ksiądz w ogóle jest, bo ksiądz nie jest w Polsce.
Nie, jestem w Afryce Północnej, w Tunezji, w Tunisie.
Proszę powiedzieć, jak tam wygląda sytuacja?
Sytuacja jak w całym świecie stopniowo narastała. Od tygodnia już są obostrzenia, czyli najpierw zamknięte kawiarnie, większe zgromadzenia zakazane, a od niedzieli zamknięte jest już definitywnie wszystko. Zakaz jest spotkań, zakaz jest wychodzenia z domu tylko i wyłącznie w warunkach życiowej konieczności.
Ksiądz ten czas postanowił wy- wykorzystać pożytecznie i z pożytkiem dla innych i rozpoczął wirtualny, zdaje się darmowy, kurs łaciny.
Tak, tak. Kurs jest darmowy i w ogóle nie tylko jest kurs łaciny, ale w Stowarzyszeniu Dom Wschodni, ze względu właśnie na to, że akurat tak się złożyło, że ta kwarantanna mnie zastała w Tunezji i zaraz po przyjeździe z Libanu, więc trochę wchodziliśmy w tą epidemię razem z naszymi znajomymi na Bliskim Wschodzie i postanowiliśmy, że zadziałamy jako Dom Wschodni <laughs> w czasie kwarantanny, proponując różnego rodzaju inicjatywy. I ja ze swojej strony zaproponowałem codzienny kurs łaciny, więc on intensywnie trwa już drugi tydzień, oraz rozmowy o ojcach Kościoła. Natomiast co jakiś czas łączymy się z ludźmi z, związanymi z Domem Wschodnim, z ojcem Guillaume'em w Libanie, który opowiada swoje historie i to, to czym on chce się podzielić z innymi. Dzwoni, łączą się z nami osoby z Egiptu. Mamy nadzieję, że niedługo dojdzie do połączenia z osobą z Jemenu, tak żeby też ten czas kwarantanny przeżywać wspólnie, skoro rzeczywiście <laughs> wspólnie go przeżywamy.
Proszę coś więcej powiedzieć o tym kursie, bo no, łacina jest takim językiem właściwie ktoś powie martwym. Czy na przykład ja mógłbym się zapisać na taki kurs i jak on wygląda w praktyce?
W praktyce kurs polega na tym, że ja o godzinie szesnastej włączam transmisję na profilu Domu Wschodniego na Facebooku i omawiam poszczególne lekcje kursu łacińskiego przygotowanego przez pana Hansa Erberga. To jest taka metoda opracowana już przed laty, z której korzystam bardzo często, kiedy uczę łaciny. Więc te lekcje są codziennie, one potem są zapisywane i można je pobrać czy obejrzeć na naszym kanale na YouTubie, więc one zostają na stałe w internecie. Gdyby pan chciał dołączyć teraz, to już jest chyba dziewięć lekcji do przerobienia. Natomiast to jest kurs od samego początku, czyli od zera Fahrenheita. Można nie znać żadnego słowa, ani żadnej zasady gramatycznej w języku łacińskim i ten kurs rozpocząć.
Wiele osób pracuje teraz zdalnie. Jak znudzą się już wszystkie możliwe seriale, które są dostępne na różnych platformach internetowych i szuka jakiegoś niebanalnego sposobu, żeby ten czas spędzić, to czemu łacina?
Łacina nie jest do końca martwym językiem, bo żyje, jak mówi Tuwim, we wszystkich językach nowożytnych, a zatem ucząc się łaciny, uczymy się też naszych własnych języków, naszego własnego słownictwa.
I łacina stanowi element naszej kultury. Gdyby ktoś chciał się uczyć potem włoskiego, francuskiego czy hiszpańskiego, to zobaczy, że jest to kontynuacja łaciny. A zatem ze znajomością łaciny te języki ogarnia się w tydzień, dwa tygodnie. Druga sprawa to jest to, że kiedy korzystamy z języków żywych, czyli działających, to nigdy się do końca nie zastanawiamy, jak działa sam język. Ja często posługuję się takim przykładem korzystania ze sprzętów, które nas otaczają. Jeżeli działa telewizor, jeżeli działa samochód, bierzemy i korzystamy bez zastanawiania się, jakie mechanizmy tym wszystkim kierują. Dopiero jak się zepsuje samochód, otwieramy maskę i patrzymy, co tam właściwie w środku jest. I tak samo jest z językiem. Jeżeli przyjmujemy języki, które funkcjonują, działają, są żywe, to nie musimy podejmować głębszej refleksji nad tym, jak działa sam język. Natomiast kiedy się uczymy języka martwego, łaciny, greki czy innego języka starożytnego, no to musimy go wskrzesić, musimy go naprawić. I trzecia rzecz, która nie jest bez znaczenia, język łaciński ćwiczy umysł, zapamiętywanie, kojarzenie sprawia, że nasz umysł się wyostrza. Dlatego również trochę tak jak matematyka, jak tak zajęcie się gramatyką po prostu wyostrza nasz umysł i nadaje mu pewną biegłość, której nie zdobywa ucząc się innych rzeczy. W, na wielu kierunkach informatycznych w Skandynawii jest obowiązek jednego roku nauki łaciny właśnie z tego powodu, że nauka gramatyki jest nauką kodowania chociażby, czyli czy odkodowywania, czyli pewna wrażliwość intelektualna się wytwarza właśnie przez to, że uczymy się języka łacińskiego.
To jeszcze chciałem księdza łaskawie poprosić, bo pewnie ksiądz ma jakieś ulubione sentencje łacińskie, aby ksiądz przemówił w tym starożytnym, pięknym języku.
No właśnie w tym języku się mniej mówi oczywiście niż w innych językach, natomiast no chyba na dzień dzisiejszy najsensowniejsza maksyma to jest ta, którą wszyscy znamy, per aspera ad astra, czyli nie przejmować się trudami i do gwiazd się dąży przez różne zmagania, przez przeciwności.
Wszystkiego dobrego. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.
Dzięki, wszystkiego dobrego również, pozdrawiam.